So nobody knows what caused this?
There's a lot of theories, but all I know for sure is that this place is crawling with zombies.
Leon, I'm sure you beat me here.
What's going on here?
Sorry, that information's classified.
Seems to be evolving much faster than expected.
What exactly are you looking for?
More info on the people responsible for this mess.
What the?
I swear, you bastard, if you hurt her.
Identify yourself.
Stop! You'll never get the G-Virus! Sherry, come on!
Dzień dobry, dobry wieczór, zależy, który ten film, ja was witam w kolejnym już piątym chyba odcinku z Resident Evil, albo jak nie piątym, to im poprawcie. Kolejnym odcinku z Resident Evil 2 Remake. Jesteśmy w Biuro Stars. Śmieszna sytuacja z tym zbiórem, ponieważ jak pamiętacie, w poprzednim odcinku skończyłem tutaj, ale i tak potem musiałem lecieć do ciemni, żeby zapisać, kurwa, bo tu nie ma save'a. Dobra. My musimy teraz, widzowie, pójdziemy, musimy iść sobie do archiwum. Tutaj sobie iść, musimy przyjść tędy przez zachodni, przez recepcję i tędy tą drogą, bo tutaj mamy kluczyk. O ten klucz trefl. Teraz się tam udamy. Żałuję, że nie wziąłem jednej rzeczy z podziemi, ale to zgarniemy sobie może przy okazji. Będziemy w pobliżu. No dobra, jak wspomniałem, lecimy sobie po jedną rzecz właśnie do archiwum. Bardzo ważną, fabularną rzecz. Teraz musimy iść, widzowie, powoli, bo tutaj się usadowił Licker 1. Zombiaków może tu nie być, bo... No i nie, bo sobie zabiliśmy wszystkie drzwi dechami. I na spokojnie sobie otwieramy drzwi. Klucz możemy już sobie wypierdolić. No i gituwa. Bierzemy sobie proch. Proch się bardzo przyda. No i mamy narzędzie. Korbka, lewarka. No, może nie pamiętacie, gdzie to tą korbkę możemy użyć. Korbkę użyjemy sobie za chwilę. W bibliotece sobie użyjemy korbkę. O tutaj właśnie. Dobra. Dobra, biegniemy, chuj jednak.
Nie no, wątpię, że nas dogoni. O kurwa! Dogonił. Kurwa maci, przestrachałem. Dobra. Dobra, tędy szybciej będzie. Chyba. Tu też powinno... No nie. Chuj. Nie pomyślałem, kurwa, biegniemy. Dobra. No widzowie, już jakby więcej nic tam nie zostało tutaj w tym posterunku, oprócz właśnie wrócić się po jedną rzecz do... W sumie tak tam będziemy szli. Przez parking. To będziemy musieli tam sobie zgarnąć tą rzecz, po którą chcę iść. A potem no już nic tam tutaj nie zostanie, bo jedynie co mamy do przeczesania to poddasz, trzecie piętro. Czy tam drugie. Tutaj na ten chuj w... A jednak trochę przeszkodzi, już go słychać. Tylko którędy wejdzie, chyba od... Tak, od kurwa holu. Szybko biegniemy. Kurwa. Wstaniesz jeszcze? Dobra, już nie wstaniesz. Tak, idziemy ten najpierw tutaj. Sobie tam do tego pokoju, tam już byliśmy. Także w poprzednim odcinku. Tylko po prostu... Kurwa... Bo tutaj w tym pokoju jest duży tryb. Ale my go sobie w poprzednim odcinku nie wzięliśmy. Ponieważ nie mieliśmy, raczej mieliśmy chyba miejsce, ale nie był nam potrzebny. Więc teraz go dopiero bierzemy. Wyjdzie tu. Nie ma go tu? Kurwa. Dobra. Łap kurwa śmieciu.
Dobra. Mieliśmy sobie go. Musimy użyć sobie dużego trybu. No on tutaj na szczęście nie wejdzie, bo by się było strasznie przejebane, jakby on tu mógł wchodzić. Dobra, pamiętajcie teraz. I teraz tak zwana zmora speedrunnerów. Pamiętajcie, jak speedrunujecie tą grę, bo ja speedrunowałem już. Jak ją speedrunujecie, to pamiętajcie, żeby sobie wyjąć ten tryb. Bo go będziecie musieli zanieść na górę. A mały przenieść tutaj na dół. No i to jest właśnie zmora speedrunnerów, bo często, ja na przykład o tym często zapominałem. I gubiłem minutę około. No ale nieważne. Tutaj sobie przyszliśmy po proch. No i mamy w chuj ammunition. Aktualnie. A sobie pójdziemy. Bo nasz kochany tryb jest o tutaj. Widzowie. Więc no. Tutaj walimy sobie mały tryb tutaj. Tu duży tryb i tutaj co? I tutaj pasuje. No i lecimy na dół. I tam na miejsce te, które przychodziliśmy obok, sobie wsadzamy mały tryb. Będzie wszystko hulało już. No i dzwon rozjebany.
Hope I don't have to write a report on this.
No i dobra. Mamy drugi. O Jezu. Oglądamy. Spacja. Chuju. Część elektroniczna. No i koks. No i dobra, wracamy już sobie. Dobra, nie ma tego śmiecia. No i wracamy już sobie. Wracamy. Pójdziemy do parking, weźmiemy sobie tą rzecz. Tam jest kurwa. Po co idziemy? Bo tu jest zamek tarczowy. A sobie pójdziemy na B1, bo tutaj. Tutaj? A, czy ja to mam w skrzyni? Znaczy idziemy do ciemni. To zajebiście mamy po drodze.
Kurwa, naprawdę ja to brałem? Bo tam było, bo nie wiem, nie pamiętam, czy brałem rolkę z filmem, ale na tej rolce powinien być kod, nie? Do tej właśnie szafki na tym piętrze trzecim? Trzew. No i ten. Dobra, jest nad nami. Mamy trochę czasu. A sprawdzę w tej skrzynce w holu, czy nie mamy tego. No nie ma. Powinien być tutaj. No. To jest zdjęcie. A nie! Jest! Mamy kod! Jezu, to coś mi się odkleiło. Kompletnie. To chuj. To idziemy od razu tam. Tak szybko? Kurwa, to on też biega, jak ja mam czas. Nie mam zapauzowany, że mam zapauzowany czas? No tak będzie szybciej. Kurwa, gdybym wiedział, znaczy no ja kod znam. Zdążyłem. Dobra, no gdybym... Co? On może wybiec? Dobra, kurwa. Skończył się dzień dziecka. Kurwa, gdybym pamiętał, że ja mam tutaj odkryty ten kodzik, to bym kurwa tutaj nie latał. No tak, mam amunicję do Magnum. Kurwa, nie wiedziałem, że ten liker może tędy wyjść. A dlatego, że drzwi otworzyłem otwarte. No to już musiałem, nie chce mi się pierdolić naokoło, znowu z likerami bawić. Dobra, i tak cały posterunek będziemy zapierdalać teraz. Do wyjścia, do parkingu.
Tu już wszystko pobrane? Wszystko. Dobra, tu żadnych niespodzianek nie ma. Kurwa, się przestraszyłem, jak on zbił tą szybę. Co? A, temu to chuj w dupę. Nas nie dogoni. A wiecie co? Wiem, że czego chyba nie pamiętam. Nie pamiętałem tego, że odpaliłem sobie ten kodzik. Bo ja możliwe, że go sobie otworzyłem. Nie wiem. Jeszcze sprawdzę sobie może na materiale, ale nie wiem. Że możliwe, że ja go po prostu sobie otworzyłem, jak poszedłem zapisywać. I dlatego ja nie pamiętałem. Jest to kurwa skrzynia. Zapomniałem drugiej kostki. <laughs> Ja pierdolę. Nie. A nie, ja ją wstawiłem. Tak, ja wstawiłem tą kostkę. To mi się kurwa wracał znowu jak debil. Ja pierdolę. Dobrze, że flashbacka mam. Tyran? No i pozbyło się świadków. No a my mamy w końcu. No, dyktafonik jeszcze.
Yeah, but that doesn't explain the rumors about the orphanage. I just find it way too coincidental Umbrella's one of the benefactors.
Factors.
You told me this interview is about the new scholarship umbrella setup.
Come on, Annette. Nobody cares about that. They want to know about the G-virus and that big fucking sinkhole in the city, which, by the way, rumor has it goes straight to your underground lab.
Where did you hear about this?
Now, are you going to talk to me, or are you going to...
Yeah.
This interview is over.
O proszę.
What is... That's not good.
O kurwa. O kurwa. O, koks. O kurwa.
Give me a break.
Kurwa, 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 kurwa. Oj chuj. Tyran pierdolony, kolejny już. No. Ejdę chyba go jakoś na jakiś czas unieruchomię, bo raczej tego jego nie zabiła. Tyrana trzeba się namęczyć, żeby go zajebać. Pamiętamy z części zerowej Rezydenta.
Old. Saving your ass, that's twice.
I didn't realize you were keeping score.
Look, this isn't a game.
O kurde. O chuj, on sobie odchodzi normalnie.
Nothing dies down here.
Benzin. No. Może se pójdzie,
Take it you have the key card.
Yeah.
może go trochę opóźnimy.
And this. I was hoping you could explain what's on it.
Maybe. After I hear it. Let's get out of here.
Roślinka. No i w końcu spierdolamy. A użyłem roślinki, dalej mam niepokojące. Ciekawe.
Is that the intel you needed?
Unfortunately, no. Ben didn't come through.
Well, what exactly are you looking for?
More info on the people responsible for this mess. What about you? Trying to save the world?
I told Lieutenant Branagh I'd bring help.
Good luck getting that.
Na posterunku już chuja znajdą.
Road's out. Going through that gun shop looks like the only way.
O, Gunshop Kendo. Kendo w ogóle ten, wszystkie bronie dla Stars robił. Te barety zmodyfikowane. Chociażby.
What a mess.
Dobra, my bardziej będziemy szukać. O! Ulepszenie do pompy. I jest fajnie, bo nam podpierdala kolejne miejsce w ekwipunku. Pack jump! No jeszcze coś tu znajdziemy. Dobra, wszystko. No chuj, spierdalamy stąd.
Don't move.
O!
I'm not gonna hurt you.
I said don't move.
I'm just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon.
Like hell you are. You're gonna turn around and go right back out the way you came in.
Uuu.
I think your daughter needs help, sir.
Don't tell me how to deal with my daughter.
Drop it.
No! Wait!
Step aside. We need to terminate her before she turns.
Nie no, może nie aż tak drastycznie, no.
Fucking daughter.
Ada. Just let them be.
Emma? Sweetheart, I told you to stay put.
<laughs> Kurwa, no go jeszcze zajebie.
Daddy?
Dobra, może jeszcze nie.
Daddy's here. Come here. Okay? Those fucking things outside. What they did to us. You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen?
No tak po chuju wiemy.
Huh? She was our sweet little angel.
Mom?
I was sleeping, honey. Okay?
No, czyli żonka też nie żyje.
And I'm gonna put you to bed too, okay?
A kurwa.
Emma. Just go. Just give us some privacy.
No to ci pewno, że se pójdziemy. To ty nam wszedłeś w drogę.
You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him?
O, Holender.
I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the force.
My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out.
Whatever it takes to save this city. Count me in.
No. Dobra, to idziemy.
Heard of the Umbrella Corporation? They're a pharmaceutical company secretly making bioweapons.
O, amunicję mamy do shotguna.
They have a virus. It turns people into indestructible monsters.
Super.
That explains the horrible things I've seen.
And that's why I'm looking for Annette Birkin. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her down.
No, do kanałów. Kurwa, nieodłączna część każdego rezydenta. Każdej gry w sumie. Prawie każda gra ma kurwa etap w kanałach.
This is how we get to Annette.
Based on what you've said, the sewer seems fitting.
Ty.
Well said. After you.
Gee, thanks.
No zajebiście.
Can't imagine a real scientist being down here.
According to HQ, this leads right into Umbrella's secret facility.
Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing?
Welcome to corporate America. Umbrella's controlled RacoonCity for years.
Jesus! That an earthquake?
I sure as hell hope so.
What the hell?
Co jest, kurwa?
Stay sharp. God only knows what's down here.
Dobra, wiecie co, tu trzeba, kurwa, sobie trochę wziąć. Nie, za dużo. Jedno sobie weźmiemy. Kurwa. No nie, czemu ja strzeliłem? Jeszcze myślałem, że tam amunicja jest. Ale ten alligator sobie stąd Alligator, to gówno sobie stąd poszło. To jest amunicja, no. Kurwa, cegła mnie zmieniła.
Again?
It's not too late to turn back, Leon.
Nie no, nie będziemy się zawracać.
No chance. You're stuck with me to the end. Ugh. Ugh. You sure this is the right way?
Unfortunately.
Right there.
O. Co to kurwa?
Leon! Get out of there!
Holy shit!
Kurwa. Pierdol się ode mnie. Kurwo. Dobra, slajdujemy. No już nie jesteś taki cwany. Ale...
Chew on that, you overgrown son of a bitch.
No tu. No, tam jakby co jest shop do zniszczenia.
Leon, up here.
What the hell was...
Dzięki.
Just get up here. Can't say I didn't warn you.
You said the virus turned people into monsters, not reptiles.
Fair point. I'm just impressed you made it in one piece.
No tu mamy rację akurat. Dobra, jakaś winda, kurwa.
So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's?
They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses.
W sumie...
As scary as that alligator was, Annette is far more dangerous.
Patrząc z takiego logicznego, logistycznego, nie logicznego, logistycznego punktu widzenia, to lepiej właśnie sprzedać wirusa niż potwora, ponieważ nie dość, że będzie się jebać z tym, z przetransportowaniem tego takiego potwora i to chuj wie co zrobi. No, takiego wirusa się wyśle w takiej obróbówce i chuj, i niech się dzieje wola nieba. Też jakieś pewnie trzeba procedury zachować. Mówię tak szybko, dlatego że chcę skończyć aktualnie odcinek w tym miejscu. Tak, bo już jest prawie tam pół godziny, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, czekajcie na kolejne odcinki i to tyle na dziś. Także siema, na razie, cześć.